Siemaneczko, z tej strony Lukas, witam was w nowym odcinku na kanale G4. Z moim kodem promocyjnym Lukas macie 5% bonusu do wpłaty oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na stronie, to macie milspeka do otwarcia sobie za friko. Zobaczymy, co nam dzisiaj z niego poleci. Ten 5 chyba jest drogi, <laughs> aha, to jest najdroższy ten skin, okej. Okay. Patrzę na niego, mówię, kurde, nie widziałem go, to za skina, to jest ten za 500. A nie, ale nie jest najdroższy. Najdroższy to jest chyba ten Mac, tak, ten Mac 7, 544 zł. Nam wyleciał AUG za 48 groszy, czyli taniej niż otwarcie skrzynki. Także pamiętajcie o tym, że możecie trafić oczywiście coś gorszego, wydajecie do 360, a może właśnie wypaść taki AUG, czy na przykład taki tutaj gloczek za złoty 60, czyli równowartość, ale też taki tek za 48 groszy, no i wtedy macie stratę. Także miejcie to na uwadze. Oczywiście strona jest dla osób pełnoletnich. Ten materiał też jest tylko dla nich przeznaczony. No i co? Otworzymy sobie też dzienną skrzynkę, oczywiście jak w każdym odcinku. Zobaczymy, co nam dzisiaj z niej poleci. Ta skrzyneczka jest dla Was dostępna co 24 godziny, a jeżeli macie piąty poziom, to jest co 20 godzin, czyli te 4 godziny szybciej. Dzisiaj niestety wylatuje Expik, zobaczymy ile. Najmniej, tak? Tak, najmniej 600 expa. Na wszystko mamy 5%, ale nam akurat wyleciał ten, który jest najgorszy, czyli 600 tylko. Ale spoko. Jeżeli mowa o expie, to sobie otworzymy też skrzyneczkę za klucze, który właśnie zdobyłem, wbijając poziom. Otworzymy sobie złotą, może nam wyleci ta kosa dzisiaj, zobaczymy. Te skrzyneczki macie dostępne co 6 godzin. Jest obok, ale wylatuje nam P90, ale to też jest bardzo dobry traf, bo jest to aż 235 zł. Także spoko. No i co my sobie dzisiaj potestujemy? Będzie to prawdopodobnie ta skrzyneczka Michu. Te dwie testowaliśmy. Hyper, powiem wam, o, nawet Hyper stracił bestsellera. No nie dziwię się, bo osobiście no coś ta skrzynka mi nie chciała oddawać. Biali był pod tym względem lepszy, bo jak wiecie, wszystkie te skrzynki są procentowe. Wszystkie mają około taki sam procent, tylko inne skiny po prostu. No i cóż, wszystkie kosztują tyle samo przez to wszystko. Także dzisiaj sobie przetestujemy skrzynkę Micha, w którym mamy na przykład taką ładną AWP Boom, mamy Desert Eagle Golden Koi, bardzo stary skin, taki zwykły raczej, ale przez to, że jest stary, to jest drogi. No i jest w skrzynce, który jest też w AK-47 Fire Serpent. Także no, tak to właśnie jest. Także my sobie go przetestujemy. Jeszcze jest evencik, pamiętajcie o nim. 20 dni jeszcze macie skrzynkę za Punkty eventowe, które sobie dostajecie, jak wpłacacie, oczywiście, na przykład byście płacili 5 dyszek, dostajecie 2,5 tysiąca punktów. No i jak sobie takie 2500 punktów wydacie na przykład na tą skrzynkę, to można wam wypaść. Tutaj macie skiny, które w tej skrzynce są zawarte. Trochę ich jest, są droższe, są tańsze. Oczywiście na pewno coś z tych skinów dostaniecie, które tam macie wymienione. Tak samo tutaj. Tutaj możecie sobie też wpisać 2500. Tu jest troszeczkę ich mniej i też są jakby też bliżej do siebie zbliżone, także szansa jest jednak tak jakby wyśrodkowana, że osobiście wolę bardziej Destiny Case od Gem Case'a. No dobra. Przejdźmy sobie do tej skrzynki, do skrzynki Micha. Otwórzmy sobie ją razy 3 na początek. 120 zł. No i liczymy, że nam cokolwiek wyleci. Ten słok też nie jest raczej drogi. Tak, złoty 32, wszystko za złoty 32. Właśnie zobaczmy, co my tu mamy dostępne. Mamy Digielka, Bronze Deco, mamy USPK Night Ops, mamy Maga, Swaga, Nitro, Tactic Cata, no i później już tutaj od góry lecą już profitowe skiny od Blueprinta, zaczynając, kończąc na Falchionie Knife Autotronic za 1300 zł. Ok. No dobra. Pierwsze trzy skrzynki nam nie oddały w ogóle. Kolejne trzy też nam nie oddały. Spróbujmy do 3 razy sztuka, jak to mówią. Niestety do 3 razy sztuka też nie zadziałało. Czyli co? Do 4 razy sztuka? A? Aha, aha. Michu, Michu. Nasz ty Polaku, rodaku. Niestety. Czy ja to widziałem? Okej, Minimal Wear jest taki tani, to Bronze Deco? Kurde, bierz się tego skina, bo jest bardzo dobry w CS2, wygląda pięknie. Pięknie wygląda ten Deagle, także warto. Nie wiedziałem, że jest taki tani. Chyba musiał stanieć, bo wydawało mi się, że jest droższy. Albo to po prostu Minimal Wear jest taki tańszy, a Factory New jest po prostu, nie wiem, o parę złotych droższy i dlatego tak mi się wydawało, że te gorsze stany też są droższe. No, robimy sobie bitewkę. Na 5 osób mamy dwie stówki, jest Crusher, jest Jerry. No i zaczynamy, no. Lecimy z tematem. Zobaczymy, czy komuś coś wydropi. Dodali coś takie tutaj fajne sprawdzanie szansy, czyli możecie tutaj kliknąć, sprawdzić, jaka jest szansa na danego skina. Jak wam coś fajnego wyleci, będzie o kurna, jaką miałem tą szansę. No to sobie klikacie i patrzycie, o, miałem na przykład 0,83, właśnie o tym skinie mówiłem i wyleciał.
To jest straszne. A tutaj mamy Fire Elemental. Troszeczkę mało znaczący skin, jeżeli chodzi o całą bitwę, bo... O, jeszcze Dragonfire. Nieźle. 250 dla Jerego i cała bitwa też dla niego. Nie czuję, że remuję. 321 zł wpada. O! A to ciekawy skin pocieszenia dla Crashera. Agencik za 26 zł. A tutaj dla Lukasa Biedaka tylko AUG, kontraktor. Ale zawsze coś, nie? Zawsze coś. Dodajmy sobie jedną skrzyneczkę. Ja tak zawsze robię. Jak przegrywam, to daję jedną skrzynkę. Ło, lipa dołączyła. Oby jego drop nie był lipny, tylko właśnie dobry. Zobaczymy, kto wygra. Niech wygra lepszy oczywiście. Okej, na razie Crasher <laughs> jest daleko w tyle. O, cofam, cofam, cofam. Jaka była szansa na tego Galila? Gdzie on tu jest? Tutaj gdzieś musi być. 0,84. O, tutaj Tec 9 Izak dla Lipy. Uuu. Uhu, hu, hu, hu. No i mamy traf stopu. Mamy wulkana. No i to jest skin, który bardzo ładnie drożeje w przestrzeni czasu. Pamiętam, jak był naprawdę w miarę tani, że już szło go kupić, tak wiecie, bez żadnej bolączki. No a teraz 658 zł. Za Well Worn. Matko jedyna. Co nie wygląda aż tak dobrze na tym stanie. Ale no cóż, jest jak jest. Sprzedamy sobie te skiny tańsze. Pyk, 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 pyk. Dobra. No i co? No, że jakąś potężną bitwę trzeba zrobić. 8 skrzynek na 4. Tak na zakończenie odcinka. No, nie mogę złego słowa powiedzieć o Michu. No bo oddał mi jednak kałaszka. I oddawał ogólnie też, czy mi, czy przeciwnikom. Według mnie dropił lepiej niż poprzednia skrzynka. Także jeżeli chodzi o następną częstotliwość otwierania i czy tam dodawanie do bitew, to raczej częściej będę chciał dodać tą niż kogo to była? Hypera, tak, to był Hyper. Więc sobie teraz wrócimy do bitewki. Mam nadzieję, że już wcale nie przeleci. A gdzie to ona jest? Tutaj. O, mamy Dragonfire. A, okej, nie zauważyłem to <laughs> tej M4 za 380 zł. Jakby chyba nie chciałem, po prostu moje oczy nie chciały jej widzieć. Ale ona tutaj jest, więc uuu. No nie gadajcie, że on tu jest jeszcze w lepszym stanie, no what?
Nie, przecież to jest drugi najlepszy skin, jaki można trafić w tej skrzynce. Jeszcze Golden Koi. Co za pula. Trzy koła, dziesięciokrotność. What? Dobra. Michu, co by o tobie nie mówili, no dla mnie będziesz jednak koksem. Twoja skrzynka też. Także to był Michu. Ja byłem tutaj z wami, Lukas. Dziękuję. Łapka w górę, subik, komentarz i widzimy się w następnym materiale. Cześć! Yo!